Dawno mnie tutaj nie było. Może czekajcie, usiądę sobie jakoś ładniej. Tak jest. Po pół roku wracam z odcinkiem RGB Podcast, więc nagrywamy to. Dzisiaj temat, jaki chciałbym poruszyć podczas dzisiejszej pogadanki, to kwestia, myślę, że dość kontrowersyjna w ostatnim czasie. W sumie zainspirowałem się postem, kurde, nie pamiętam czego, ale wrzucę pewnie tutaj wstawkę, o jaki post mi dokładnie chodzi. I zobaczyłem, że jest bunt. No, bunt na co? Bunt na AI, na sztuczną inteligencję. I stwierdziłem, że chcę wam powiedzieć trochę, jakie jest moje stanowisko w kwestii sztucznej inteligencji, co o niej myślę, czy realnie jest ona w stanie zabrać mi, innym projektantom pracę. O tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Będzie to jak zwykle luźna pogadanka, bez jakichś pewnie cięć, więc jak powiem coś głupiego, no to trudno, pójdzie w świat. Lecimy z tematem. Nie obciąłem paznokci. Kurde. Dobra, trudno. Nie będę wam pokazywał. <clears throat> Ale okej, wracając do naszego głównego wątku, no to moim zdaniem AI. Moim zdaniem AI jest fajnym narzędziem. Takim samym narzędziem, jakim 20 lat temu, no nie będę tutaj palił Jana, nie wiem, kiedy Illustrator, że tak powiem, wszedł w życie projektantów, ale takim samym narzędziem, jakim właśnie stał się Illustrator dla projektantów, takim samym narzędziem jak, nie wiem, cyrkiel. To jest po prostu narzędzie. Zauważyłem, że masa osób, która nie zna takiego prawdziwego potencjału i zastosowania AI, najwięcej tak naprawdę o tym AI mówi. I zauważyłem to pod moimi rolkami, pod moją krótką formą wideo na TikToku, nie na Instagramie, tylko w szczególności na TikToku, że tam to grono eksperckie jest największe. Tam jest najwięcej ekspertów, którzy mi piszą komentarze typu AI już cię wygryzło, AI zabrało ci pracę, AI coś tam, coś tam. Cały czas są takie komentarze, natomiast ja na nie nie odpowiadam, no bo mija się to z celem, ale no chcę odpowiedzieć po prostu takim jednym odcinkiem podcastu RGB, dlatego że ten temat mnie zainspirował właśnie do nagrania tego. AI to jest narzędzie, które uważam, które ja na przykład wykorzystuję do tego, żeby stworzyć fajny mock-up dla klienta. Wiecie, stworzyć coś takiego bardziej spersonalizowanego, coś takiego bardziej, gdzie to logo nie jest narzucone na 20 raz, 30, setny raz ten sam mock-up, tą samą wizualizację, tylko na spersonalizowaną wizualizację, na Jakieś otoczenie, które na przykład jest pasujące do briefu, do branży, do estetyki marki mojego klienta. Tutaj przytoczę Wam przykład Markoplast, czyli projektu, który co prawda jeszcze nie został zakończony, ale jesteśmy w trakcie pracy i właśnie wykorzystałem takie wizualizacje, takie rendery, taki twór AI w kontekście właśnie wizualizacji. Logo jest w 100% stworzone przeze mnie, natomiast wizualizacje są stworzone w AI. Wcześniej, do tej pory w sumie, a nie wcześniej, korzystam z mock-upów z Mr. Mockup, natomiast jeśli, tak jak mówię, chcę postawić na bardziej spersonalizowany klimat, feeling, no to wtedy generuję te mock-upy za pomocą Sory, za pomocą chatu GPT, no żeby te po prostu mock-upy dawały po prostu feeling już sam w sobie, żeby ten mock-up dawał sam w sobie feeling. Natomiast jakby to powiedzieć, ja zauważyłem też na przestrzeni ostatnich dwóch, chciałem powiedzieć trzech, ale myślę, że bardziej 2 lat, tak to się w mojej świadomości myślę rozwinęło, że kiedy klient do mnie przychodzi po projekt logo, identyfikacji, strony, etc., to tak naprawdę nie chodzi tylko i wyłącznie o odebranie tego produktu, po który on do mnie przychodzi. Ale zauważyłem też, że chodzi o ten cały proces, o tą taką całą eksplorację, o ten cały motyw kontaktu z drugim człowiekiem. Teraz mała dygresja, ale miałem ostatnio taką sytuację, kiedy dostałem maila, zgłoszenie od pewnego potencjalnego klienta, który wyraził zainteresowanie moją usługą. Mail brzmiał naprawdę zachęcająco. Jakby byłem niemalże przekonany, że ten klient stanie się moim klientem, takim docelowym, wiecie, że zaczniemy współpracę. Natomiast standardowo mam w zwyczaju przed każdym rozpoczęciem współpracy umówić spotkanie, na którym po prostu sobie porozmawiamy przez 15-20 minut. Porozmawiamy o projekcie, poznamy się, sprawdzimy, czy w ogóle widział moje prace, czy estetyka mojej pracy mu odpowiada. Natomiast ta osoba nie odpisała mi na tego maila. Szkoda, mówię, okej, może nie dotarł do skrzynki, był w stopce e-mail, był w stopce numer telefonu, więc zdecydowałem się zadzwonić do tej osoby. Natomiast ta osoba była bardzo z takim negatywnym nastawieniem do takiego spotkania, dlatego że powiedziała mi wprost, że ją obchodzi tylko cena i nie lubi takich spotkań, jakichś tam gadanek, ona chce tylko po prostu znać cenę i ewentualnie czas realizacji i to wszystko. No to powiedziałem, że usługa wynosi tyle, czas realizacji tyle. On powiedział, że dobra, dziękuję, do widzenia. Wszystko. Taka osoba, myślę, że bardzo chętnie będzie korzystała z usług, które będą świadczyły <laughs> roboty, AI, sztuczna inteligencja, Graficy, którzy wykorzystują sztuczną inteligencję, projektanci, etc. Chyba etc., tak się mówi? Etc., etc. No, zaraz mi ktoś pewnie spierdoli w komentarzu, zjebie. No generalnie, no taka osoba raczej nie będzie korzystała z usług projektanta, który właśnie sprzedaje nie tylko ten produkt, to logo, tą identyfikację, tą stronę, ale sprzedaje również swój czas, proces, jak i w sumie wiedzę, bo podczas tych spotkań no, przekazujesz temu klientowi też wiedzę. Dlaczego to logo wygląda tak? Dlaczego to logo ma kilka wariantów? Po co to się robi? Dlaczego w księdze znaku, brandboardzie, brandbooku mamy rozpiskę kolorów na Pantona, RGB, CMYK, czym się różni CMYK od RGB. Takie informacje często projektanci przekazują podczas spotkań, podczas takich warsztatów ze swoimi klientami. AI owszem też to zrobi, ale pierwsze trzeba w ogóle wiedzieć, jak zapytać. No i tutaj pojawiają się schody. No bo taki klient, który nie jest z branży projektowej, który się na tym nie zna, on nie będzie w ogóle wiedział, że takie pytania można zadać, nie? On powie, wygeneruj mi logo i takie, i takie. AI to zrobi. Czy to logo będzie dobre? Na chwilę obecną uważam, że AI robi tragiczne logo. Te logo są nieestetyczne, nierówne, niechlujne, bez jakiejkolwiek proporcji między znakiem graficznym a sygnetem, między sygnetem a logotypem. No jest po prostu jeden wielki bałagan. Więc no, moim zdaniem to nie jest jakościowa praca. Napiję się. Natomiast jest klient, który stoi po drugiej stronie tego medalu, który owszem, przychodzi do mnie po jakościowy projekt logo, po dobry znak graficzny, po coś, co ja zawsze tak rzucam klientowi, że zostanie z jego firmą, mam nadzieję, do końca już życia tej firmy. To bardzo tak smutno brzmi, do końca życia tej firmy. No, firma jest przekazywana przecież z dziada na pradziada, to życie chyba się nigdy nie skończy tej firmy. Więc po prostu dożywotnio. Do końca życia to jest to samo, masło maślane. Dobra, nieistotne, wyjdźmy z tego. Straciłem wątek. Jezus Maria. Chodzi mi o to, że jest druga strona medalu, gdzie właśnie jest ten klient, który docenia nie tylko ten produkt, który otrzymuje, ale właśnie tą wiedzę, ten proces, tą możliwość uczestniczenia w tym procesie, kontaktu z drugim człowiekiem. Po części też może docenia rękodzieło, bo to, co ja robię, to w jakimś tam stopniu to rękodzieło jest, no bo wiecie, powstaje to od zera, from scratch, z pustej kartki papieru. Nie wiem, czemu wkręciłem to angielskie zdanie. Zaraz ktoś pewnie może mi napisze, że nie wkręcaj angielskich słówek w polsku, nie rób takiego pol-English, ale czasami sobie lubię, wiesz. Lubię czasami wpierdolić coś po angielsku. Tak wiesz, brzmi to bardziej kozacko. To jest cała prawda. Jak ktoś wpierdala coś zdanie po angielsku, a mówi po polsku, no to chce po prostu zabrzmieć jak kozak. Taka jest prawda. Jak ci powie, że jest inaczej, to kłamie. Ja uważam, że prawda jest taka, że po prostu chcesz zabrzmieć jak kozak i właśnie teraz to zrobiłem.
Yeah. Więc tak, więc moim zdaniem tak to wygląda. Jakby po prostu zależy, kto jest twoim klientem. Jakby to powiedzieć, ja myślę, że ogólnie ludzkość się boi takiej trochę rewolucji robotów, nie? Że wiecie, roboty przejmą kontrolę nad światem i tak dalej. No ja mówię, jak zobaczyłem post, no nie pamiętam, co to jest za instytucja była, ale to była jakaś chyba instytucja, no to tam komentarze były, no mega jechały po tym AI, nie? Że dlaczego robicie takie gówno, zamiast zapłacić lokalnemu artyście za zrobienie tego, to wygenerujecie to w AI. Coś taki komentarz chyba był. Więc no nie ukrywam, że miałem takie wow, ludzie się buntują przeciwko sztucznej inteligencji. Patrz, te paznokcie mam z długich. Nie, git są. Ludzie się buntują przeciwko sztucznej inteligencji. Miałem takie wytyfy, nie? Jakby what the fuck? Dlaczego? Przecież to ułatwia pracę. Inna strona medalu. Mój kumpel Bartek Sroka mi powiedział, że w ogóle te całe serwery, gdzie to się generują te prompty i tak dalej, to one są bardzo chłodzone i dużą ilością wody, tam coś się spala przy tym, jakby jest mega kwestia ekologiczna też istotna w tej kwestii, więc ludzie, którzy są takimi, wiecie, zawistnymi, tak się nie mówi chyba, ale takimi, wiecie, ekologami z krwi i kości, też będą pewnie tutaj dorzucali swoją cegiełkę w kwestii tego buntu. No powiem tak, czy mi AI ukradło, zabrało zlecenia? Na chwilę obecną nie. Nie czuję absolutnie tego, żebym miał mniej zleceń czy coś ten deseń. Wręcz przeciwnie. Podniosłem w ostatnim czasie ceny, bo zleceń było na tyle dużo po moim przyjeździe, bo osoby, jak oglądacie mnie tylko na YouTubie, to nie wiecie, ale w styczniu byłem na takim małym tripie z moim tatą, który jest kierowcą tira zawodowym. No i całe 3-4 tygodnie spędziłem z nim w ciężarówce i to był bardzo intensywny dla mnie czas, bo mega przez ten miesiąc rozwinąłem swoją działalność wbrew pozorom, więc byłem na wyjeździe w ciężarówce, pracowałem z ciężarówki, a bardzo udało mi się rozwinąć moją działalność, więc no mega fajnie. Tak, no i no mówię, no rozwinąłem od tamtego czasu bardzo działalność, a AI wręcz mi w tym pomaga, no bo mówię, generuję sobie jakieś mock-upy, generuję sobie teksty na te mock-upy, bo wiecie, czasami jest jakiś papier firmowy na mock-upie, nie wiem, logo dla identyfikacja wizualna dla jakiejś kancelarii, tak? To jest jakiś papier firmowy, no to no nie chcę myśleć, co tam wpisać, a nie chcę wpisywać lorem ipsum, bo lorem ipsum wygląda bardzo generycznie i stokowo i sztucznie. No to sobie generuję jakiś tam losowy tekst w czacie, nie? Więc jakby moje zastosowanie AI nie jest jakieś, bym powiedział, mega ambitne, nie? Jakieś mega... No może te mock-upy są bardziej ambitne. Natomiast, no właśnie tak jak mówię, najwięcej do gadania mają ci na tym TikToku, w tych komentarzach, co generują sobie w AI, w czacie GPT przepis na obiad, proszą o rozwiązanie zadania z matematyki i te osoby wchodzą pod moją rolkę i piszą: AI zabrało ci pracę.
No ja sobie na to patrzę i myślę, no stary, biję. Tu nie chodzi o to, że chcę się teraz przechwalać, ale naprawdę mam ostatnie miesiące bardzo dobre, jeśli chodzi o kwestie zarobkowe. Więc totalnie nie wiem, skąd takie przekonanie u tych osób. Jakby cały czas powtarzam, projektowanie logo, znaków graficznych, identyfikacji to jest moja największa pasja, moja największa zajawa. I ja nawet jeśli, załóżmy hipotetycznie, nawet jeśli AI mi zabierze pracę i przejmie cały rynek projektowy, to ja i tak sobie będę to robił dla czystej frajdy, zajawy, bo tak zacząłem to robić, później zamieniło się to w moją pracę i mój Jezus, jakiś dostawczak tu chyba jechał. Później zamieniło się to w moją pracę i jakby gwarantowanie mojego dochodu, czyli pracę, <laughs> bo chciałem jakoś inteligentnie zabrzmieć. W ogóle siedzę z tak nóżką na nóżkę, nie, tak gadam tak wolno, ale nauczyłem się trochę tak spokojniej mówić. Też ostatnio mogę tak wam zdradzić, mała dygresja, ale odstawiłem właśnie wszystkie rozpraszacze. Nie mogę tutaj chyba mówić takich słów, no bo zaraz mnie tutaj YouTube może jakiś strajka dać czy coś, ale chodzi mi na przykład o kawę, jakieś inne rzeczy, jakieś z procentami na przykład. Więc to mi pozwoliło bardzo mocno wyciszyć swoje wnętrze i właśnie pozwolić na taką spokojną mowę, na taki brak pośpiechu w życiu. I jest to może trochę taka dygresja trochę od naszego tematu AI. Jest to może trochę spowodowane tą całą taką, wiecie, propagandą, która dzisiaj jest na zdrowy tryb życia, na don't waste your youthful, że nie marnuj swojego młodego życia imprezami i tak dalej. Ja już się wybawiłem i tu po prostu chodzi o to, że dzisiaj w życiu chcę czegoś innego, chcę spokoju, chcę po prostu coś, które wyżej wejść ze swoją marką osobistą, a czuję, że z tym dobrze rezonuje w moim przypadku właśnie odstawienie wszystkich jakichś rozpraszaczy, jak ja to sobie ładnie nazwałem. Nie lubię strasznie słowa używki. Nie lubię go. Jest takie, nie wiem, zużyć coś i, no nie wiem, używki, kurwa. Nie podoba mi się to słowo kompletnie. Rozpraszacze. Nowe słowo, nowa nomenklatura. Ale wracając do tematu AI. Więc moim zdaniem AI może i owszem będzie z czasem tworzyło lepsze znaki, lepsze identyfikacje, chociaż nadal nie wyobrażam sobie tworzyć identyfikacji w AI, jakby to miało wyglądać, że co ty piszesz z tym czatem. Pierw tworzysz mu w tym czacie logo, potem mu dajesz komendy, żeby on to przeniósł na inne materiały, potem żeby to wypluł w pliku do druku. No myślę, że w przyszłości może miałoby to sens i faktycznie technologia się do tego stopnia rozwinie, natomiast nadal w projektowaniu identyfikacji, logo, dobieraniu kolorów, dobieraniu stylu zdjęć, estetyki tych zdjęć i tak dalej, liczy się coś więcej niż tylko umiejętności programowe, umiejętności znania, umiejętności posiadania wiedzy na temat używania oprogramowania, ale liczy się wiedza z marketingu, wiedza z kwestii estetyki, wiedza z kwestii projektowania. No tego AI myślę, że nigdy nie będzie umiało na, jakby to powiedzieć, dobrym poziomie, dlatego że zwróćcie uwagę, jak działa czat. Czat przyjmuje za rację to, co mu trochę zarzucimy na rację. Co mu trochę zarzucimy, że to jest racja. Nie wiem, przykładowo, głupi przykład. Grałem w FIFA, zepsułem telewizor. Mam tu telewizor akurat i grałem w FIFA, ale nie zepsułem telewizora. Grałem w FIFA i zepsułem telewizor. Pierwsze, co czat mi powie, to że że powinienem sobie inaczej radzić z emocjami, zastanów się tam bla, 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 przykładowo. Ale ja mu powiem, ale nie, ja się cieszę, że ten telewizor zepsułem, bo teraz jestem już spokojny, o wiele mi jest lepiej, cieszę się, że mogłem to zrobić. Co czat mi na to odpisze? Super, cieszę się, że w takim razie tego zrobiłeś. No, czasami rzeczy materialne nie są istotne, a najważniejsze jest twoje samopoczucie. Cieszę się, że tak zrobiłeś. Tak prawdopodobnie wybrzmiała przykładowa korespondencja na temat zepsucia telewizora z czatem GPT. Więc no, sami widzicie, on potrafi przyjmować po prostu jakieś swoje takie, nie swoje, tylko twoje jakby rzeczy i on je, jeśli mówimy, że to jest prawda, że to jest racja, to on po prostu uzna, że to jest właśnie ta prawda i racja. Czy mogę coś jeszcze odnośnie tego AI dodać? No, nie wiem. Jakby wiecie, problem jest taki, że teraz wydaje mi się, że wszystko powiedziałem na ten temat, co uważam i tak dalej, ale pewnie będę montował ten filmik, czy tam go wrzucał na YouTube'a, to stwierdzę, że no nie, no zapomniałem jeszcze o tym, o tym i tamtym, nie? Więc no czuję, że tak pewnie będzie. Ale no nie, no powiedziałem swój statement, co myślę, jak wykorzystuję, czy realnie uważam, że może to zagrozić. No tutaj jeszcze raz powiem, że moim zdaniem nie. Będzie to po prostu narzędzie, które dość mocno ułatwi pracę, ale nigdy nie będzie tak, że projektanci nie będą, nie wiem, będą bezrobotni. Nadal będą ludzie, którzy będą woleli zapłacić człowiekowi za wykonanie bardziej rękodzieła, za wykonanie bardziej takiej ręcznej pracy, takiej precyzyjnej pracy, takiej mocno spersonalizowanej pracy, no i przede wszystkim będą chcieli mieć kontakt z drugim człowiekiem. Ja mam na przykład teraz takiego klienta, Kubę, z którym działam już przy kolejnych tematach i po prostu, no nie chcę powiedzieć, że się skumplowaliśmy, bo no nie wiem, czy Kuba może to potwierdzić ze swojej strony, ale no po prostu mamy bardzo fajny vibe na spotkaniach, nie? Ja widzę, że po prostu Kuba wchodzi na te spotkania zadowolony, czuć taką satysfakcję z tego, co tam dla niego powstaje, że on czuje satysfakcję z tego, więc no to jest coś, co pisząc z czatem GPT raczej tego nie doświadczysz, nie? Że to jest właśnie ta interakcja międzyludzka, o którą moim zdaniem bardzo mocno chodzi. No ale wytłumacz to teraz Wojtkowi, Jasiowi, foliarzom z komentarzy pod TikTokami, nie? No nie wytłumaczysz, to jest, wiesz, walka z wiatrakami. Czy słyszałem takie fajne powiedzonko, kurde, jak ono brzmiało. Ono brzmiało jakoś tak, że No nie pamiętam. Że nie warto po prostu dyskutować z głupszym, że głupi ma zawsze rację, chyba coś takiego jest, nie? A to inaczej brzmiało, ale no to jakby o to mi chodzi, że głupi ma zawsze rację, że nieważne jakie dasz argumenty, to on tak będzie cię zbijał i mówił ci, że ty nie masz racji. Że a co to, a co? No jakby no cały czas będzie odbijał piłeczkę. Miałem taką sytuację ostatnio, taka jeszcze dygresja, już kończymy powoli ten odcinek, ale jeszcze wam powiem taką ciekawostkę odnośnie tej właśnie racji. Dodałem właśnie projekt na TikToka dla grupy Bartkowiak, gdzie opisuję właśnie zaprojektowane przeze mnie logo, bo to w zasadzie rebranding. No i mówię, że nazwa to Grupa Bartkowiak, no i główne logo ma taki zapis, że jest Grupa Bartkowiak. Natomiast mówię, jaki jest sens tej nazwy, że jakby głównym członem nazwy jest Bartkowiak, bo to z tego nazwiska ludzie będą kojarzyli firmę, a nie z jakby tego przedpisku czy dopisku grupa, że chodzi o rozpoznawalność, która będzie budowana na tym nazwisku, na tej właśnie Bartkowiak. No i w wersji głównej było owszem Grupa Bartkowiak, natomiast w wersji pionowej było zapisane, wiadomo, do góry był sygnet, takie niebieskie geometryczne literki GB, abstrakcyjne, więc trochę czytelność ich jest dość mocno umowna, ale ona jest. Jak komuś powiem, że tam jest GB, no to ktoś to zobaczy. Pewnie teraz wyświetla wam się to na ekranie, ten projekt. I wrzuciłem ten projekt właśnie w wersji w poziomej głównej wersji logo było Grupa Bartkowiak, w wersji pionowej było sygnet, Bartkowiak i pod spodem grupa. No i ta osoba mi zaczęła zarzucać, że jak mogę zmieniać nazwę firmy, że nazwa to Grupa Bartkowiak, a nie Bartkowiak Grupa. No i ja tej osobie tłumaczę, że to jest wersja pionowa, że ona będzie wykorzystywana w mniejszości przypadków, że chodzi o rozpoznawalność, że jak ci pokażę ten projekt, to nadal będziesz wiedział, że to jest, że to, gdzie to logo znajduje się, na czym to logo się znajduje, to pionowe z Bartkowiak Grupą, to i tak będziesz wiedział, że należy do grupy Bartkowiak, a to, czy ten dopisek jest do góry, czy na dole, to jest po prostu niuans, nie? Że chodzi tutaj głównie o ten człon nazwiska. To ta osoba mi potem zarzuciła, że to jak to, że ja robię takie doskonałe logo, ale że musi mieć ono kilka wariantów, że nie może być tylko jednego wariantu. No to już wiecie, dokąd ta rozmowa jakby zmierzała. No rozmowa, mówiąc brzydko, no po prostu chuja z butem, że tak powiem, nie? Więc no nie warto dyskutować z ludźmi przez komentarze. Ja żyję od jakiegoś czasu z takim przekonaniem, że na świecie nikt nie ma racji, tylko każdy po prostu ma swoją opinię. I jak zacząłem do życia w ten sposób podchodzić, to żyje mi się o wiele, o wiele łatwiej. I nie wiem, jak z tematu AI przeszliśmy do jakiejś filozofii, ale cieszę się, że nagrałem dzisiaj ten odcinek i że wrzucam go zaraz na YouTube'a, bo dawno nie gadałem w takiej dłuższej formie, a fajnie sobie tak czasami po prostu pogadać. Więc dziękuję wam za oglądanie, życzę wam miłego dzionka, wieczoru, weekendu, zależnie kiedy to oglądacie. No i pewnie do następnego materiału. Pozdrawiam was, hej! Fajnie wyszło, podoba mi się.